Cześć, z tej strony DIIIM dwa i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem bierzemy się z Metiny osiemdziesiątki, las. No cóż, wracamy do lasu. Niedawno były siedemdziesiątki piątki, tym razem siedemdziesiątki piątki zastąpiły osiemdziesiątki i sprawdzimy, ile można zarobić tutaj hajsu. siedemdziesiąty piąty level powinien sobie poradzić jak najbardziej sobie z metkami osiemdziesiątkami. Przyznam, że osiemdziesiątki to takie metiny, nie wiem, łatwe. czterdziesty trzeci też sobie z nim poradzi, więc tutaj nie ma co marudzić. Zawsze mogłoby być troszeczkę trudniej, jednak osiemdziesiątki nie są metinami, które są bite zbyt często. Dlaczego? Kiedyś leciały z nich, już pewnie słyszeliście w ostatnim odcinku, że leciały z nich dosyć często kamienie duchowe. Teraz niestety nie lecą tak często jak kiedyś, więc zostało to dosyć zbagatelizowane i te nasze kamyczki duchowe przestały tutaj lecieć w jakichś takich konkretnych i sensownych ilościach. Ale czy jest jakieś inne zastosowanie co do tych metinów tutaj w lesie? Tak. Jeśli masz bloga z konarami z Elkowa, na pewno warto tutaj przyjść i się z nimi pobawić. Mała anegdota jest do tego taka, że kiedyś naprawdę bardzo dużo graczy ekspiło tutaj. No właśnie, ekspiło na metinach i dropiło też. Od niedawna lecą też takie rzeczy jak mleczne soki. Ostatnio wspomniałem, że mleczne soki kijowy ulepszacz, ale wystawiłem po pięćset sztuka. Teoretycznie można sprzedać za czterysta, trzysta, pięćset, zależy od tego, co gdzie można wyszukać. Myślę, że każdy, kto będzie chciał znaleźć odpowiednią ilość mlecznych soków, na pewno sobie z tym poradzi, bo jest tego całkiem sporo na serwerze, szczególnie, że było też w Tomboli. Wracając do samego motywu z filmikiem, powiem Wam, że osiemdziesiątki to jest chyba jeden z ostatnich metinów tak naprawdę, bo to już teraz wkraczamy do Czerwonego Lasu, no i potem lecimy na mapę dziewięćdziesiąt plus. No właśnie, tam się będzie dopiero działo. I właściwie powiem Wam, że zarobek siedemdziesiątki piątki, siedemdziesiątki i osiemdziesiątki znaczy jest moim zdaniem o wiele słabszy niż samych siedemdziesiątek, więc tutaj no cóż, szału nie ma. Minusem jest to, że klasy tutaj magiczne typu sura W P, sura B M, dajmy na to szamani, mają jeden problem z tymi metinami. Jeden, jedyny duży problem. Kradną im P E. A jeśli wiecie, ktoś kradnie nam P E i nagle bijesz, bijesz i gaśnie ci ostrze, no to się wtedy irytujesz, bo masz dylemat, że jednak trzeba wejść i patrzeć na tego metina, jeśli go cały czas bije, a nie można robić czegoś innego. To też trzeba o tym pamiętać. No dobra, osiemnasty metin i jak sami widzicie, ten drop w ogóle totalny kosmos, totalna masakra. Ale mogłoby być gorzej. Na szczęście udało się wydropić jeden chyba z cenniejszych itemów z tych metinów, czyli zieloną smoczą fasolkę.
No ale, no cóż, gdyby nie event, byłoby słabo. trzysta sześćdziesiąt tysięcy yangów, czyli chyba z tego co pamiętam troszeczkę lepiej niż z siedemdziesiąt pięć. Ponad osiemnaście, no, to było ponad osiemnaście tysięcy z przecinkiem powinno być, z jeden, ale no, tak, tak kalkulator obliczył. No i mamy też itemy, które tutaj widzicie można sprzedawać. Całkiem niezłe ceny z tego wyszło, bo wyszło ponad milion dwieście tysięcy, prawie milion trzysta tysięcy. I ceny. Ceny Q, brak Q. Ulepszacze pięćset milionów. No policzyłem za pięćset. Myślę, że mleczny soczek trzysta czterysta bez problemów można sprzedać. Kadeki po pięćdziesiąt ka, odłamki po sto trzydzieści ka, jedna fasolka. No i suma siedem milionów siedemset. No dobra. Niestety szału nie ma z osiemdziesiątek, mogłoby być o wiele lepiej. Natomiast orientacyjny zarobek z dwudziestu metinów osiemdziesiąty level to jest osiem milionów dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset yang. To pięćset yang moglibyśmy sobie darować i oddać komuś na depozyt. No nic. To by było na tyle. Jeśli wam się podobał odcinek, polub, skomentuj, zasubskrybuj kanał. Widzimy się już niedługo. Pozdrawiam serdecznie, D I I M dwa. Do zobaczenia. Pa, pa.